Okej.
Powiedz, Adaś, czemu ty nie chcesz ze mną teraz zamieszkać?
Bo nie jesteś jeszcze moją żoną. <laughs> A byś chciała?
Bardzo bym chciała być twoją żoną.
A mieszkać ze mną? <laughs>
Witamy w Jest Miłość dzisiaj po raz kolejny na naszej miodowej, pięknej kanapie na wschodzie Polski, tym razem nie na Gotarda 16 w Warszawie. Znowu jest z nami mój narzeczony Adam i będziemy sobie dalej rozmawiać. Miłość w czasach kwarantanny celebrujemy. Można, prawda?
Jak najbardziej.
2 tygodnie temu mówiliśmy o tym, że singielstwo to nie jest poczekalnia, przeczekalnia czy przymierzalnia, nie daj Boże, ale powiedzieliśmy sobie, że najlepiej jak singielstwo jest przygotowalnią i takim doskonałym czasem, by przygotować się do relacji, narzeczeństwa i małżeństwa. I dzisiaj jest właśnie taki ciekawy odcinek dla wszystkich singli, mam nadzieję, że ciekawy, kiedy będziemy sobie definiowali właśnie te wspomniane etapy relacji, pomówimy sobie o prawach i obowiązkach, o tym, jaka jest specyfika każdego z tych etapów. Dlaczego? Dlatego, że zauważyliśmy, że bardzo często ludzie wokół nas, nasi znajomi, może i my wcześniej, zapożyczaliśmy z innych etapów relacji do obecnego etapu relacji.
Mhm.
Żyliśmy tak, jakbyśmy byli już na tamtym etapie relacji, gdzie byliśmy dopiero gdzieś na początku i to się później kończyło zranieniem, może poczuciem oszukania, czy inną niedobrą emocją. Świat wokół nas krzyczy totalnie co innego, więc zdajemy sobie sprawę, że dzisiejszy odcinek może będzie nietypową treścią, ponieważ świat zachęca, żeby już żyć jak małżonkowie nawet w pierwszą noc.
Mhm.
Tylko że świat później zostawia nas samymi z naszym bólem, z naszą stratą, z naszą zdradą. I co ciekawe, świat pojawia się z doskonale identyczną instrukcją, żeby postępować znowu jak małżeństwo, kiedy my jesteśmy dopiero pierwsza, druga noc albo impreza pracowa i znowu nas potem zostawia z tym. Dlatego my dzisiaj z Adamem mówimy stop i zdefiniujmy sobie na nowo etapy relacji. Trochę będziemy się odnosić do naszej relacji, wierząc, że to jest właściwe i wierząc, że tym samym otaczamy pewien parasol bezpieczeństwa nad sobą samym.
Mhm.
O tym troszeczkę później. Adaś, jaki jest pierwszy etap związku, który chcielibyśmy, jeden z trzech, który dzisiaj chcielibyśmy omówić?
Mhm. Kiedy poznajemy się, kiedy jest właśnie ten moment, kiedy się zaczynają pojawiać jakieś emocje, motyle w brzuchu, zaczyna się ten pierwszy etap spotykania się, kiedy ludzie spotykają się lub, tak jak to się mówi potocznie, chodzą razem, chodzą ze sobą.
Chodzą z sobą.
I to jest taki czas, który ma nas przede wszystkim skonfrontować. Zaczynamy się spotykać w oparciu po pierwsze o pewne emocje, ale też o już pewne wartości, które dopasowaliśmy, uznaliśmy, że ta osoba podziela nasze wartości.
Motyla i wartości.
Tak, i to jest ten moment, ale w tym momencie jest też czas na takie Doprecyzowanie, obserwowanie szczegółów dotyczących tych wartości. I tak jak chciałem w ogóle na wstępie powiedzieć, że my tutaj rozmawiamy o miłości, o spotykaniu się, które jest poważną relacją, która ma na celu przygotować nas do decyzji, czy idziemy dalej, czy też nie idziemy dalej. Nie mówimy tutaj o zabawie, o spotykaniu się, które jest zupełnie bezcelowe, które nie ma jakiegoś celu. My mówimy o życiu, które jest świadome celu. Nie mówimy o zabawie, która jest może domeną przedszkolaków, ale jeśli masz już 18 lat, jesteś osobą dorosłą, to przede wszystkim twoim zadaniem jest bycie odpowiedzialnym za drugiego człowieka, więc nie bawimy się drugim człowiekiem, nie tracimy czasu ani swojego, ani też innej osoby. I w tym etapie poznajemy się, poznajemy właśnie reakcje na różne sytuacje, sytuacje stresowe, w jaki sposób nasz partner, osoba, z którą się spotykamy, odnosi się do innych ludzi, w jaki sposób traktuje naszych może rodziców, w jaki sposób się wypowiada, jakie ma szczegóły dotyczące światopoglądu, charakteru, osobowości, kim w ogóle ta osoba jest.
Kim w ogóle jest? Też oczywiście mówiąc już tak górnolotnie, obserwujemy, jakie mamy pasje, jakie mamy hobby, jakie mamy marzenia, jaką wizję na przyszłość. Fajną rzecz, Adaś, wspomniałeś, jak o tym rozmawialiśmy, że czasami w tych hobby czy zachowaniach mogą się pojawiać takie rzeczy, które nam nie do końca mogą odpowiadać, ale
Ale właśnie musimy sobie zdać sprawę, że są pewne kluczowe rzeczy, bez których nie możemy żyć, ale są też takie rzeczy, które może nie do końca nam pasują, ale to są rzeczy, z którymi my możemy żyć, tak?
na przykład Adaś bardzo kocha kotki, <laughs> bardzo kocha w ogóle zwierzęta. Ja się kotków, piesków trochę boję. Mały przykład, ale to jest ta różnica, spora różnica, która nas dzieli, natomiast jest to coś totalnie do zaakceptowania.
Dokładnie, dokładnie.
Też wspomnieliśmy o tym, żeby rozmawiać o wartościach, o wizjach, ale to jest ważne, że w tym czasie chodzenia ze sobą rozmawiamy o tym, jaka jest twoja, Adam, wizja. Adam się pyta, Aniu, w którą stronę ty idziesz? Dlaczego?
Dlatego, że my chcemy w tym momencie poznać, jaka jest wizja drugiej osoby na życie i decydujemy w tym momencie, czy w ogóle nasze wizje życia są w jakikolwiek sposób zbieżne, czy my chcemy do tej wizji dołączyć, czy chcemy złączyć te nasze wizje. My tutaj nie rozmawiamy o naszej wspólnej przyszłości, ile dzieci będziemy my mieli razem, ponieważ jeszcze, jakie imiona, ponieważ nie jest to nasza jeszcze wspólna przyszłość, tutaj jeszcze nie ma decyzji, że my chcemy iść na pewno razem.
Super. Jakie imiona nadamy? Bo to jest...
My możemy się dowiedzieć, ile dana osoba, druga osoba chciałaby mieć dzieci, nie ze mną, ale po prostu w ogóle.
Jakie może też lubi imiona dla swoich dzieci, jakie by chciała mieć, ale nie mówimy o naszych wspólnych dzieciach, ponieważ my tutaj jeszcze nie mamy decyzji wspólnego życia, a kiedy zaczynamy wspólnie planować przyszłość na tym etapie, to właśnie zapożyczamy, bierzemy kredyt z etapu przyszłego i często to jest powodem, że ludzie się w swojej drodze rozbijają jednak o skały, nie dochodzi do żadnych dalszych etapów, a pozostaje dużo większe zranienie, dużo większe rozczarowanie, ponieważ my już snuliśmy tutaj razem plany na przyszłość, wspólne wyjazdy.
Bierzemy kredyt, plany, były wspólne wyjazdy,
On, w cudzysłowie, obiecał mi gruszki na wierzbie, złote góry, a jednak okazało się, że jest to, co to.
a
To nie jest jeszcze etap planowania wspólnej przyszłości, to jest etap planowania swojej przyszłości, decydowania, czy chcemy mieć tę wspólną przyszłość.
decydowania wspólną przyszłość.
I jeśli jest ta decyzja, to wtedy idziemy dalej.
To wtedy pojawia się taki wyjątkowy moment, na który czeka każda kobieta. U nas zdarzyło się to na plaży o 5 rano w sierpniu tamtego roku. Czas zaręczyn, czyli wchodzimy w nowy etap, nowy sezon związku, którym jest narzeczeństwo.
Narzeczeństwo.
I narzeczeństwo jest właśnie tym czasem, kiedy nagle powinniśmy już mówić o wspólnej przyszłości. To jest ten moment. Dlaczego? Dlatego, że oboje chcemy tę przyszłość spędzić razem i to jest narzeczeństwo w naszym wydaniu to, co było. Planowaliśmy właśnie wspólne marzenia, wspólne kręcenie Jest Miłość i kolejny projekt, który gdzieś tam w głowach nam kiełkuje.
Tak.
To było też planowanie wspólnego mieszkania, domu, przygotowywania Twojego mieszkania, bo tam, gdzie będziemy mieszkać, samochód.
Tak. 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 To jest czas, w którym właśnie zaczynamy planować wspólne życie.
Mhm.
Od tego momentu właśnie zaczyna się to wspólne planowanie, wspólna droga i to już nie jest etap rozważania, czy my chcemy iść razem dalej. To nie jest taka poczekalnia do małżeństwa, żeby jeszcze ewentualnie dopracować sobie szczegóły, czy na pewno chcemy być razem.
Tak.
Nie. To już jest etap, kiedy my zdecydowaliśmy. Jest to pewien czas przygotowania do wspólnego życia, przygotowania tego gniazda dla rodziny.
Mhm. Gniazda.
To jest, tym charakteryzuje się narzeczeństwo, więc my tutaj już nie rozważamy, czy my na pewno chcemy być razem, tylko wiemy, już zdecydowaliśmy, że chcemy być razem, a teraz po prostu przygotowujemy sobie wspólne życie, więc należy jasno ustalić, ile tego czasu potrzebujemy.
Tak. Czyli nie może to być w nieskończoność, bez daty i ogólnie zobaczymy, ile potrwa czas narzeczeństwa. Prawda?
Dokładnie, ponieważ to my tutaj już nic nie rozeznajemy, tylko my tutaj się zdecydowaliśmy, a teraz jest czas przygotowania, więc ustalamy, ile czasu potrzebujemy na to i czy to jest rok, czy to jest dwa, na przygotowanie też wesela, ślubu, ale przede wszystkim tych takich codziennych rzeczy, przygotowanie życia.
Mhm. Tak.
I tego planu się trzymamy. To nie jest czas już rozeznawania.
Nie mamy czasu też w naszym życiu, żeby w nieskończoność przedłużać tego rodzaju właśnie relacje. Tak samo przy spotykaniu się jeszcze troszeczkę może powróćmy do tego momentu, bo to jest ważne, że czas tego poznawania się i spotykania się też nie może być czasem jakimś nieskończenie długim, że jesteś w związku i liczysz na to, że może coś się zmieni w tym czasie, że może, nie wiem, 8, 10 lat jesteś w tej relacji i nie pada tam żadna deklaracja, a ty cały czas liczysz na to, że to się zmieni, że druga osoba zapragnie być z tobą, ponieważ prawdopodobnie nie masz nieskończenie wiele czasu.
O tak, super, wiem, o czym chcesz powiedzieć.
Jeśli chcesz oczywiście poświęcić swoje życie, całą swoją młodość na relację, która nie ma gwarancji zakończenia, to oczywiście to jest jakby też wybór każdego, ale myślę, my tu mówimy o czymś takim, że chcemy być ludźmi, którzy są świadomi celu, którzy idą w jakimś konkretnym kierunku.
I dynamicznie się rozwija, z relacją, która się dynamicznie rozwija i która po narzeczeństwie przychodzi czas tego pięknego śnieżno-białego, śnieżnej białej sukni i pięknego garnituru, czyli czas ślubu i czas wesela.
Każdy z nas ma dynamicznie określa. Tak. Tak. Mhm.
Właściwie nawet ten czas ślubu kościelnego to jest jeszcze ważniejszy, czy jest kluczowy, bo jest to czas nawiązania przymierza.
Mhm.
To nawet nie jest zawiązania przymierza, to nawet nie jest umowa, gdzie dwie strony mają jakieś warunki, będę cię kochała, jeśli spełnisz to, to i to. Jest to przymierze, które jest na dobre
Mhm. I na złe.
i na złe.
Tak. Tym się różni przymierze od kontraktu, że w umowie, w kontrakcie to każdy z nas chce mieć swoje korzyści.
Dokładnie.
Jeśli druga osoba nie spełnia tych wymogów, nie uszczęśliwia mnie w jakiś sposób, to ja z tej umowy się wycofuję. Przymierze jest czymś innym. Wcześniej decydujemy, że chcemy być razem, ale też mając świadomość, czym jest miłość, że to nie jest egoistyczne oczekiwanie, że ktoś będzie mnie zaspokajał, tylko widzimy wcześniej w tym rozeznaniu naszym, że my chcemy iść razem, to decydujemy się na przymierze, które jest przymierzem nierozerwalnym, które przypieczętowuje miłość, która jest przede wszystkim nastawiona na dawanie, a nie na branie.
Oczekiwanie. Dobranie. I to dopiero zauważcie, że nie wspomnieliśmy o wspólnym mieszkaniu, że nie wspomnieliśmy o życiu seksualnym, dlatego że wierzymy tak, bo jesteśmy przekonani na maksa, tak wierzymy Pismu Świętemu, że dopiero po ślubie, po tym magicznym momencie zawarcia przymierza rozpoczyna się czas współżycia, wspólnego życia, dzielenia życia, czyli
Mhm. Życia, współżycia, czyli wspólnego życia. Życia. To nie chodzi tylko o sferę seksualną, ale chodzi ogólnie o wspólne życie, więc wspólne zamieszkanie, wspólne budzenie się obok siebie, wspólne finanse, Już nie ma moje, twoje, ale jest wszystko nasze.
wspólne budzenie się przy sobie. Tak.
Każdy z nas razem łączymy się we wszystkim i złączamy wszystko, co mamy razem, nasze to, co posiadamy, nasze mieszkanie, nasze życie, nasze finanse i nasze ciało również, w tym właśnie akcie seksualnym, bo to jest element właśnie całościowo, że w małżeństwie stajemy się tak, jak to mówi Pismo Święte, jednym ciałem, że nie ma już dwoje, ale jest jedno.
Tak. Tak. Nasze ciało dopiero. Dopiero tutaj. Mhm. Mhm.
Że wszystko, co dotyka mojej żony, dotyka też mnie i w drugą stronę tak samo i wszystko mamy wspólne.
Mhm. Zobaczcie, że nawet właśnie ani o seksie, ani o wspólnych zobowiązaniach finansowych, ani o wspólnych nawet podróżowaniu i spaniu w jednym namiocie właśnie nie mówimy w czasie narzeczeństwa. Może brzmi to super radykalnie, ale wierzymy, że to jest właśnie na ten trzeci, ostatni, finalny etap relacji, bo widzimy, jak cudownie Pan Bóg to zaplanował, że każdy z tych etapów ma swoje pewne prawa, ma pewien swój smaczek i to się dynamicznie rozwija.
Mhm.
To nie jest tak, że seks nigdy, mieszkanie ze sobą nigdy, ale to jest w odpowiednim czasie, krok po kroku.
Oczywiście.
To jest taki apetyt, który rośnie.
W miarę jedzenia, tak. To jest film, który nabiera tempa w miarę rozwoju akcji.
To jest mega ekscytujące.
Mhm. I to też jest tak, że jeśli my w ten sposób działamy, to też nasze spotykanie się, nasze narzeczeństwo i małżeństwo to się nie przeciąga w czasie latami, ale po prostu naturalnie właśnie to jest oczekiwanie, to jest jakiś pewien czas, w którym ta akcja się rozwija i naturalnie też dążymy do tego, aby się połączyć w relacji małżeńskiej, ponieważ chcemy żyć, chcemy dzielić ze sobą życie.
Oczekiwanie.
Kiedy mamy to już na tym pierwszym etapie, to właściwie już nie ma do czego dążyć.
Co nowego nas może później spotkać?
Nic.
A ta nagroda przychodzi. Nagroda, czyli pełnia jest na etapie małżeństwa. I tu jest już delektowanie, rozkoszowanie się przymierzem po prostu.
Przymierze.
I powiedz, Adasiu, bo tak jak sobie rozmyślaliśmy o tym, chcielibyśmy powiedzieć, jakie benefity płyną właśnie z tego respektowania każdego z tych drobnych etapów.
Mhm.
Czego możemy uniknąć może, idąc za tym?
Mhm. Przede wszystkim my zaczynamy, idąc w ten sposób, właśnie nie bierzemy tego kredytu, czyli nie przychodzi później do nas komornik, który nam wszystko zabiera, prawda?
Kredytu metaforycznie tu mówimy w tym, ale i dosłownie.
Tak, mówimy, ale też mówimy o tak, ale dosłownie też tak samo, bo okazuje się, że jeśli zaczynamy wspólne finanse mieć na jakimś innym etapie, nie dochodzi do relacji, to zostajemy na przykład osobiście, zostajemy ze wspólnym kredytem na przykład, kiedy nie jesteśmy w ogóle małżeństwem, już nawet nie chcemy mieć nic ze sobą wspólnego, prawda?
Problemów z długami. Wspólnego.
Więc tego typu rzeczy. Ale tak, mówimy tutaj metaforycznie o kredycie, nie zaciągamy. Zaczynamy budować dom od fundamentów, po kolei stawiając cegiełki, a później A później na końcu stawiamy dach. Nie zaczynamy od dachu, nie mając fundamentów, nie mając tego wszystkiego, bo to jest taka słaba konstrukcja, która się po prostu wszystko zawali. Niby na początku można powiedzieć, że kiedy zaczynamy od tego współżycia, to niby mamy wszystko, ale później się okazuje, że nie mamy tych w ogóle fundamentów, tych najważniejszych rzeczy, które są.
Dach. Dobrze, wracając do benefitów, bo żebyśmy już naszych widzów nie zostawili bez tego, dlaczego, jakie benefity, czyli nie zostaną z długami, nie zostaną samotnymi matkami, czy z zranioną swoją cielesnością, czy nie daj Boże chorobą.
Aha, okej. Dobrze. Do czego? Tak. Tak. Tak.
A unikamy pewnych zranień na pewno, tak?
Zranień przede wszystkim, jak krzywdy, mhm.
Zranionego serca, straconego czasu,
Czasu, tak.
poczucia wykorzystania.
Tak, ponieważ na tym etapie pierwszym spotykania się to jest czas, w którym my możemy tak naprawdę rozeznać i powiedzieć, czy my chcemy z tą osobą iść dalej razem, czy nie. I tutaj, kiedy my rozchodzimy się później, kiedy rozeznamy, że to nie jest nasza osoba, z którą byśmy chcieli wspólnie prowadzić życie, to tutaj nie ma żadnej krzywdy, jeśli wszystko budujemy we właściwy sposób, kiedy nie pozwalamy na więcej.
Tak jest, po prostu się rozchodzimy.
Po prostu się rozchodzimy i
Dokładnie. Super myśl, że to dodałeś na koniec, tak. Więc dzisiaj my byśmy chcieli zachęcić, nie bądźcie jak Ania i Adam, ale po prostu respektujmy razem wspólnie prawa i obowiązki, a bardziej specyfikę każdego z rodzajów tych etapów, tylko po to, nie po to, żeby nas z czegoś okraść, ale po to, żebyśmy wyszli z każdego z tych etapów cali, zdrowi, zadowoleni i szczęśliwi w pełni. Tego życzymy wszystkim, co Adaś?
tak.
Pozdrawiamy i widzimy się już za tydzień na tej właśnie kanapie myśli miodowej. Do zobaczenia.
Pa.